Drodzy parafianie z Warszowic i z Żor, trwa Wielki Tydzień. Od Niedzieli Palmowej towarzyszy nam czternasty rozdział Ewangelii Marka, w którym zawarte są poszczególne wydarzenia Wielkiego Tygodnia. W opisanych spotkaniach i rozmowach daje się wyczuć napięcie, które ostatecznie pęka w noc Wielkiego Czwartku. Relacje tak silne zostają rozerwane. Nam też towarzyszą różne napięcia. Długo trwają już ograniczenia, wirus nie odpuszcza. Wierzę, że jako chrześcijanie możemy odnaleźć wiele cech wspólnych między opisanymi w Ewangeliach wydarzeniami Wielkiego Tygodnia z tym, co dzieje się wokół nas. Dla niektórych świadków tych wydarzeń w Jerozolimie nie miało to znaczenia i nic nie wniosło. Dla innych wydarzenia te okazały się objawieniem Bożej miłości i łaski. Tak samo jest z nami dzisiaj. Zarówno te wydarzenia wokół nas, jak i charakter tych świąt w tym roku, ich przesłanie może być tylko epizodem, który niczego nie wnosi, a życie w końcu wróci do normy. Dla innych może pozostawić ślad Bożego objawienia miłości i łaski. Może być przełomem w historii niejednego życia. W czasie świąt naturalne jest to, że spotykamy się w naszych kościołach. To jest nasze miejsce wspólnoty. Tej wspólnoty tam doświadczamy, będąc razem w śpiewie, w modlitwie, rozważając Boże Słowo, trwając w społeczności Komunii Świętej. Czy te dary zostały nam odebrane? Czy zamknięty kościół oznacza brak kościoła? Przecież Jezus obiecał, jestem z wami aż do skończenia świata. Powiedział też, gdzie dwaj lub trzej zebranych jest w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Jeszcze nie tak dawno, po drugiej wojnie światowej, zadano sobie wiele trudu, by przywrócić nabożeństwa, odzyskać kościoły i mienie parafialne. Dziś na nowo trzeba nam spojrzeć do Bożego Słowa, aby odkryć znaczenie i wartość kościoła domowego, naszej, mojej społeczności z Panem Bogiem, tam gdzie żyję i mieszkam.
W kościołach domowych chrześcijanie spotykali się, umacniali i wzrastali w wierze. I tak jest do dnia dzisiejszego. Zwłaszcza w tych miejscach, gdzie chrześcijanie są prześladowani, kościoły niszczone, a ludzie przepędzani. Dziś na nowo odkrywamy Kościół jako duchowy organizm, który żyje ponad miejsca, ponad granice, gdzie Duch Święty w domowym zaciszu pociesza, przypomina, wyjaśnia, wyposaża. Siostro i bracie, Wielki Tydzień to wielkie świadectwo Bożej troski. Bóg nastawia swoje uszy na Twój głos, na Twoje wołanie. Czeka na Ciebie w Twoim domu, pokoju, sypialni, a gdy trzeba nawet w łazience, jeśli tylko tam możesz pobyć w ciszy. Apostoł Paweł pisze, czy nie wiecie, że świątynią Bożą jesteście i że Duch Boży mieszka w was? Co to oznacza? Że Bóg jest blisko, nie zostawia nas. Z Jego strony nic się nie zmieniło. Jest tak samo kochający, tak samo czekający na ciebie. O tym mówią te święta. O nadziei, o nowym początku, o nowej drodze. Bóg zaprasza do społeczności z Nim, do wspólnoty, o czym będziemy mówić w Wielki Czwartek. Krzyż to metoda na pojednanie zwaśnionych stron, o czym będzie mowa w Wielki Piątek. A Wielkanoc? To nic innego jak zwycięstwo. Życzę wam, drodzy parafianie, tęsknoty za wspólnotą Wielkiego Czwartku, u boku Zbawiciela. Życzę ciszy, zatrzymania pod krzyżem Wielkiego Piątku, który rzuca pod nasze nogi cień naszych grzechów i wielkanocnego zwycięstwa nad tym, co ludzkie, słabe, grzeszne. Do zobaczenia na nabożeństwach online. Niech Pan Bóg was błogosławi, strzeże i prowadzi.